Cześć, dzisiaj mamy niedzielę. Część pierwsza mojego wideobloga Życie na wsi. Slow life, slow food. <laughs> To jest nasz psiak Boguś. Właśnie sobie wsuwa sobie trzecie śniadanie. Ja przy okazji też tutaj sobie jem swojski chlebek. Daję też jemu, bo też chleb na zakwasie jest dobry na trawienie. Oczywiście chleb domowy. Zobaczcie taki eksperyment. Co wybierze pies? Czy marketową karmę, czy naturalny chleb na zakwasie? Tu, Boguś, jedz? Jedz. Zobaczcie, ma obok michę karmy. Niby w tej karmie jest też około 60% mięsa, jakichś tam różnych produktów mięsoodpornych, mięsopochodnych. A on wybiera chleb. O, jeszcze szczeka na mnie. O, bo on by chciał, o, moją kromkę chleba. Tu masz, tu masz, typie mały. Tu. No i dopiero jak on zje cały chleb, który od nas wyżebra, to dopiero bierze się za karmę. No, dzisiaj przy niedzieli właśnie jedziemy na małą wycieczkę. Bierzemy wiaderka, bo będziemy zbierali dary natury, przyrody, między innymi jakieś szyszeczki. Za chwilę się pakujemy do auta. No, wskakuj, typie. Bogusia też bierzemy na wycieczkę. Naszym starym Golfem. I będziemy śmigać. Tutaj mamy fotele z tyłu częściowo złożone, bo to mamy auto teraz praktycznie dostawcze. <laughs> Wsiadamy i jedziemy. Jedziemy na naszą fajną taką miejscówkę, gdzie jest dużo różnych ciekawych rzeczy, typu polne kamienie, typu stare sosny, które mają piękne szyszki. Są dzikie drzewa owocowe. Także można powiedzieć, że jedziemy na łowy. No, mamy już takie okoliczności przyrody.
Pagórki nasze.
Pagórki. Przepiękne tereny.
Garbate.
Tak. Na prawo mamy las, znaczy poza tymi polami. Przed chwilą tutaj nam gdzieś mignął kotek czarny, polował na myszki. Robił konkurencję Bogusiowi, bo Boguś też poluje na myszki.
No, tutaj mamy te kubki tych kamieni polnych, o których wam mówiłem. Z nich też można robić piękne rzeczy różne. Między innymi materiał do budowy pieców chlebowych, kominków. Tutaj mamy dzikie jabłonki, różne inne owoce. No, tak się nam zmieniają okoliczności przyrody. Teraz jedziemy troszkę w kierunku lasu. Tutaj też mamy takie piękne starodrzewa. Tak to wygląda.
Patrz ile głowów.
No, głogu jest też pełno tutaj. Żonka też tutaj zawsze zbiera różne ziółka, owoce, robi przetwory. Też ma swój kanał zielonaona.pl, kto by jeszcze nie wiedział. No, jesteśmy na miejscu.
Pimpuś wyrwał już.
Tak, Bogusiński już szuka myszek. Już łapie pierwsze zapaszki. Zobaczcie, jakie są piękne stare sosny. One są po prostu potężne. Nie wiem ile, no na pewno mają ponad 100 lat, to już to mur beton. No tam dalej za tym płotem kończy się pola uprawne i zaczyna się już potężne płacie lasów. No, nasz psiak w siódmym niebie poluje na myszki. Już kiedyś jeden w życiu złowił w ciągu swojego 13-letniego życia. Chodź, chodź maleństwo, chodź. No a my tutaj przy drodze zbieramy sobie szyszki. Tutaj mamy dziką różę, którą też żonka zbiera, robi z niej różne takie produkty zdrowotnościowe, kosmetyczne.
No a tutaj mamy kilka takich dębiaczków, już takich dosyć wiekowych. Choć podejrzewam, te sosny są starsze. No i też można zebrać takie dary natury. Już troszkę wiadomo, że są nie pierwszej świeżości, bo zielone były wcześniej. No ale widzicie, jest tego jeszcze pełno. No, z takich rzeczy Miriam na przykład, żona moja robi kawę żołędziową można robić mąkę z żołędzi, którą też można dodawać do wypiekania chleba. Także słuchajcie, z żołędzi to można robić naprawdę super mega rzeczy. No jak ogólnie z większości fajnych różnych darów natury. Tutaj zobaczcie, w naszej okolicy są obszerne pola. No i wiadomo, jak są orki różne takie, przekupywanie tego pola, to zawsze efektem ubocznym tego jest to, że wywalają pełno polnych kamieni, które tam te wszystkie pługi i te maszyny wykopują. No i kiedyś też Wam nakręcę osobny całkowicie filmik, co z takich kamieni można robić, jak je zagospodarować.
Na skalniak, zobacz, ten idealny by był.
No na przykład na skalniak albo także z jakichś takich płaskich kamieni można robić.
Piękny. Właśnie ja takie bym chciała na obrusy.
Teraz są modne tak zwane kamienie do pizzy. Zobaczcie, tutaj mam gotowy praktycznie kamień do pizzy. O, nawet nie planowałem tego.
Musimy przyjechać tu.
Zobaczcie, jest elegancki, płaski. O.
No.
I bierzecie go sobie ładujecie do, kto ma piec, no oczywiście jakiś większy. Albo na przykład, no też do piekarnika z bólem też by wszedł na sam spód, żeby go nagrzać i na tym na przykład wypiekać jakieś tam małe pizze albo jakieś tam inne podpłomyki lub inne rzeczy. Także widzicie, że pomysłów do zagospodarowania jest naprawdę multum.
Piękne.
To, co daje natura, to co daje przyroda, dokładnie, za darmo.
Za darmo.
W internetach różnych tych, takie kamienie, to wszystko, no to grubą kasę ludzie płacą za to.
Już robię ogrodzenia z kamieni.
Tak, żeby po prostu mieć te kamienie, żeby takie kupić, czy na drogę, czy ten, ale to robią tam, sprzedają za grube pieniądze takie ozdobne kamyczki do ogrodu, prawda?
Albo drogę. Robiliśmy podjazd, nie? No to jest fajne właśnie na skalniak właśnie, albo obwódka rabat.
Tak, także naprawdę rozglądajcie się wokół siebie, jak tylko macie jakąś okazję gdzieś tam być bliżej natury, bliżej jakiejś przyrody, lasu, pól, to można zawsze różne ciekawe rzeczy sobie znaleźć. O, tam już widzę, że są szyszki też, te szyszki też pozbieram a propos tematyki filmu. Zobaczcie, jakie tutaj mam przestrzenie pól uprawnych. Setki hektarów. Jest taka panorama. O.
Tam widzę Boguś cały czas, on jest niezmordowany. On cały czas poluje. Tak by mógł cały dzień polować na myszki. Tylko mu ogonek widać jak tam, no tam już pół pyczka wkłada do ziemi. Znowu go trzeba będzie kąpać.
Tylko ogon mu wystaje.
To jest aparat.
Nie? Tylko ogon mu wystaje.
Tak. No i to widzicie, żonka cały czas zbiera te szyszki. Tak, przed chwilą mówiłem też o tych kamieniach polnych. Też jakieś kamienie sobie weźmiemy.
Zobacz, ile ładnych.
No. Naprawdę, naprawdę cisza. Cisza, spokój. Boguś! Boguś! No chodź do auta. Chodź. No chodź, bo jedziemy. Boguś, chodź. Boguś. No i popatrzcie, nie chce w ogóle jechać. On by tutaj został do nocy. Potem by i tak wrócił do chałupy, bo wie, gdzie mieszkamy. Wyczaiłby to zapachowo. Chodź, jedziemy. Co za typ. My przy okazji teraz, jak już jesteśmy tak blisko lasu, będziemy sobie wracać przez las. Przy okazji sprawdzimy, czy są grzyby, bo u nas była straszna susza. Grzybów było bardzo, bardzo mało. Praktycznie w ogóle teraz nie było. A mamy już końcówkę września. Zobaczymy, może jakieś grzyby są. Sąsiedzi byli dzisiaj, powiedzieli, że jakieś grzyby zebrali, także może damy radę to zebrać. No i nic, ja muszę tego typa wziąć kieszonkowego pod pazuchę i zapakować do auta. Chodź. No. Boguś, no nie ma tam, nic nie upolujesz już, nie upolujesz już i tak już nie masz ząbków. Jeden ząbek ci został tylko. Chodź, jedziemy, chodź. Hop. No i zobaczcie. To jest plus małego psa. O, że może być nawet fruwający Boguś. Wezmę go jedną ręką. Zapakuję i możemy jechać. No i żonka zebrała trochę kamieni.
Zobacz, jakie one mają barwy piękne.
No.
Widzisz?
Eleganckie. Mhm.
Fiolet, róż, beżowy.
Piękne. No i wiecie, od razu przyjechaliśmy po szyszki, a wrócimy z szyszkami, kamieniami.
No zobacz, no.
Wziąłem też tego płaskiego kamienia, bo będzie idealny do wypieku chleba albo pizzy po oczyszczeniu. Także widzicie, jest bardzo taki fajny, płaski. Także będzie można też go jakoś w domu zagospodarować. No, nasze maleństwo. Dobra, my pakujemy, to jedziemy na grzyby. No i ruszamy w las w poszukiwaniu grzybów. A tutaj mam taką bramę wjazdową do lasu. Ten płot odgradza pola od tego, żeby dzika zwierzyna nie latała po polach. No ale jak to dzika zwierzyna i tak po polach lata. Tylko wiadomo, że jest jej wtedy troszkę mniej, nie? Zobaczcie, jakie piękne okoliczności przyrody.
Za chwilę dojedziemy do drogi, po której normalnie można jeździć też samochodami. Jest dopuszczona do ruchu. No i wjeżdżamy na leśną autostradę. Tutaj niedaleko wyrabiałem drzewo właśnie na zimę. Także te tereny znam. No i zobaczcie, jechaliśmy zobaczyć, czy są grzyby. No i są grzyby. Piękny okaz.
Ładniutki, no.
Ładniutki, okrąglutki. Nasz pierwszy leśny grzyb w tym roku. Ponieważ mamy też grzyby na ogrodzie, ale maślaczki, ale tutaj taki leśny to pierwszy grzyb.
Maślaczki.
No i sąsiedzi dobrze mówili. Dosłownie 15 minut szliśmy sobie wzdłuż tej drogi tutaj. <laughs> Nawet nie wchodziliśmy w głębiej w las. No i zobaczcie, jakie już okazy są. Różne, różniste. Takie kobyły wielkie. O. Dosłownie 15 minut, także jednak susza była, ale grzyby mimo wszystko troszeczkę się ich pojawiło z czasem. Nie jest tak źle. No a żeby nie było tak kolorowo, to przy okazji, jak szukaliśmy grzybów, no to znaleźliśmy też takie okazy. Po prostu ludzie no nie mają w ogóle serca, że wywalają takie rzeczy do lasu. Już nie mówię w ogóle o śmieciach, które sobie ludzie wywożą ekstra, robią sobie wysypisko śmieci z lasu. Także tak, nie róbcie nigdy. Prosimy was o to. Macie śmieci, to weźcie ze sobą, zabierzcie do domu.
Puszka pusta jest lżejsza od pełnej.
Dokładnie, pusta puszka jest lżejsza od piwa, pełnej puszki piwa. Także jak ktoś miał w ogóle siłę, żeby przytargać ją pełną do lasu, to będzie miał też siłę, żeby tą pustą puszkę z lasu wynieść. No i wróciliśmy do domu. Nasze dzisiejsze zbiory. Czyli kamienie polne. Żonka sobie wybrała, upatrzyła sobie takie kamienie. No i te grzybki zebraliśmy z lasu. 15 minut.
Mamy koźlaka, prawdziwki.
No a tutaj, żeby było ciekawie, mamy na ogródku własne maślaczki, tak zwane modrzewiowe.
A tu mamy maślaczki. Mhm. Albo maślak żółty.
A maślak żółty.
Zaraz zetniemy, zobaczymy, jak wygląda. Pokażemy wam. Jest taki żółciutki.
Tak wygląda, zobaczcie.
Mhm.
Czekaj, trzymaj nieruchomo.
Można marynować.
Tak, ostatnio zjedliśmy sobie z makaronem i w sosiku.
No taki sos grzybowy.
Tak, w sosiku. Także tutaj mamy, zobaczcie, troszkę tego tutaj jest w ogródku. No, tam rosną kolejne.
Tam jeszcze koło domu.
Tak. No, a nawiązując do tematu tego odcinka wideobloga o szyszkach. Także te szyszki, co zbieraliśmy tam, sosnowe. Tutaj mamy też pełno szyszek ze świerku, który rośnie u nas w ogrodzie, świerkowy. Także też mam plan, jak je zagospodarować. Też i przy okazji kiedyś Wam pokażę, jak będę z nich robił ciekawe rzeczy.
Bardzo takie przydatne do domu i będą też piękne, ozdobne. Także oglądajcie wideobloga, jeżeli Wam się podoba taka forma ogólnie pokazywania życia slow life na wsi w formie wideobloga, to zasubskrybujcie kanał, dajcie lajka, łapkę w górę i będę wrzucał więcej sobie takich filmików, żebyście wiedzieli, jak się ogólnie żyje, nawet nie na wsi, a w osadzie. <laughs> Pozdrawiam, cześć.